Cześć, z tej strony Marta Nawrocka z bloga Kreatywność w Edukacji. Dziś mam przygotowane klocki, żeby pokazać Ci, jak wykorzystuję je na zajęciach języka angielskiego. Oczywiście mogą się też przydać na innych przedmiotach. Na tych klockach mam wypisane różne, różne słowa. Tak jak tutaj widzicie. I tych klocków używam na dwa sposoby. Albo po to, żeby powtarzać czasowniki nieregularne, czyli dzieci muszą budować see, seen, tak? Ewentualnie do ćwiczenia rzeczowników złożonych. I wtedy na przykład mamy słowo work, no i do tego może być housework albo homework. Tak? Czyli w ten sposób ćwiczą, składając słówka. Mam man i może być policeman, policewoman. W ten sposób, tak? Take, took, taken. Akurat takie mi się wzięły, dopasowane, tak? Czyli piszemy sobie na każdym klocku jeden na przykład czasownik. Nie mam akurat takich, ale kiedyś miałam jeszcze takie, że był jeszcze jeden i było po prostu tłumaczenie po polsku, albo właśnie rzeczowniki złożone. Oczywiście można też wykorzystać klocki, że każdy inny kolor klocka to jest na przykład jakaś inna część zdania, można układać różne zdania z tych klocków. Ja tutaj akurat skupiam się na tych dwóch aspektach przede wszystkim. Po prostu do zdań mam różne inne pomoce. I to jest takie fajne, manualne dla dzieciaków, tak? Po prostu fajnie się przy tym bawią, tak? Składają sobie te klocki. Mam ich dużo, bo no szczególnie tych z czasownikami nieregularnymi. Tych zbyt dużo nie używam, nie mam ich zbyt wielu też zrobionych, ale mam tych bardzo dużo. To są akurat klocki Lego Duplo, które zostały mojemu dziecku, ale bardzo fajne klocki można kupić w takim ogromnym, ogromnym worku, na przykład w Pepco. Dużo fajnych klocków takich też w takich dużych workach jest też w Auchan, widziałam. Także warto sobie zakupić właśnie takie klocki, żeby ćwiczyć czasowniki nieregularne na przykład. Oczywiście można je wykorzystać w różne, różne inne sposoby. Jeśli wpadniecie na jakiś fajny sposób, to mam nadzieję, że podzielicie się nim ze mną. Zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, ponieważ jak może zauważyliście, już od wielu, wielu dni codziennie pojawia się nowy film i mam zamiar tę tradycję kontynuować. Także zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek i bardzo Was ciepło pozdrawiam. Cześć!